Cześć kochani, tu Honorata ze sklepu couleur caramel kropka p l. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem nieco innym niż dotychczas, a mianowicie pokażę Wam, jak wykonać taki makijaż. Jeżeli spodobają Wam się tego typu filmiki, to koniecznie dajcie znać, a będę nagrywała ich więcej. No więc tak dziewczyny, dzisiaj makijaż rozpoczniemy od nałożenia bazy pod makijaż. Ze względu na to, że ja ostatnio borykam się z problemem skóry, która raczej się łatwo przesusza, nałożę sobie bazę nawilżającą na całą twarz. Aplikuję sobie troszeczkę bazy na dłoń. Ma ona biały kolor, ale po zaaplikowaniu na twarz stapia się ładnie ze skórą, tak jak kremik. I aplikujemy. Ja sobie nakładam tą bazę palcami po prostu. Tak, tak jest mi najłatwiej. Nakładam ją dokładnie na wszystkie partie twarzy. I dzięki temu skóra będzie bardziej wygładzona, bardziej taka promienista. No i też łatwiej będzie się nakładało podkład na tą twarz. Kolejnym krokiem będzie aplikacja podkładu. Ja dzisiaj wybrałam sobie podkład w sztyfcie. Mam go w odcieniu numer dwanaście. Jest to taki dosyć jasny kolor. Tak się prezentuje na skórze. No i będę go sobie nakładała za pomocą gąbeczki. Podkład w sztyfcie możecie tak naprawdę aplikować palcami, gąbeczką, pędzlem, czym tam tak naprawdę czym lubicie. Ja bardzo lubię aplikować wszystkie podkłady za pomocą gąbeczki, dlatego też ten w sztyfcie tak samo nałożę. Wykręcam sobie go odrobinkę i nakładam na wybrane partie twarzy. I pamiętajcie, żeby nie przesadzić z ilością tego kosmetyku, bo będzie on po prostu wyglądał e, niezbyt estetycznie, może też się nawet zważyć. Ja sobie prosto z pudełka aplikuję takie trzy cztery maźnięcia na czoło i teraz wpracowuję skórę i nakładam na kolejne partie. Ważne, żebyście nie nakładały od razu produktu na całą twarz, bo lepiej, jeżeli zrobicie to po kolei i, i będziecie po kolei sobie blendowały. Mhm. Widzicie różnicę? Tutaj jeszcze nie mam podkładu, a tu już cera jest fajnie ujednolicona.
Jeśli nałożycie podkładu zbyt mało w którymś miejscu, no to po prostu sobie go dokładacie. Pamiętajcie, że zawsze lepiej dołożyć produktu, niż później walczyć z jego nadmiarem. I przeciągam sobie też troszeczkę tutaj na szyję. Tak wygląda podkład w sztyfcie nałożony na twarz. Kolejnym produktem, który użyję teraz w makijażu, jest krem korygujący i to jest krem korygujący numer dwanaście. Ja bardzo lubię go nakładać sobie pod oczy, bo fajnie kryje, fajnie też się nadaje na punktowe niedoskonałości. I on, jak widzicie, ma konsystencję takiego masełka i nakładając ten kosmetyk palcem na skórę, to masełko fajnie się właśnie roztapia pod wpływem ciepła i lepiej będzie się łączyło ze skórą i wtapiało w nią. Zaraz Wam pokażę. Ja sobie nabieram na palec. O. I teraz aplikuję, zacznę może od y, okolicy oka. I aplikuję sobie, widzicie, palcem. I teraz doklepię gąbeczką. Nałożę sobie też odrobinę produktu na powiekę. Posłuży mi tutaj ten korektor jako baza pod cienie. No i to samo robimy po drugiej stronie twarzy. Znowu nabieram, nakładam na twarz i wklepuję. No i teraz punktowo na niedoskonałości. No i teraz przejdziemy sobie do utrwalenia makijażu, czyli po prostu do pudru. Ja użyję dzisiaj dwóch pudrów. Naszą nowość puder sześćset osiem. To jest ten jaśniejszy. I ten puder sobie nałożę pod oczy. A na resztę twarzy, w zasadzie na całą twarz, nałożę puder biomineralny w odcieniu zero jeden. On bardzo fajnie utrwala też makijaż. I do aplikacji tego pudru sześćset osiem użyję sobie takiego mniejszego pędzelka, puchatego dosyć. Nabieram puder, strzepuję jego nadmiar i aplikuję sobie pod oczy, aby utrwalić korektor.
Ten puder jest bardzo delikatny, dlatego ja też używam go pod oczy. Jak już mówiłam, na resztę twarzy nałożę sobie puder biomineralny. Puder biomineralny aplikujemy w taki sposób, że wysypujemy sobie odrobinę pudru na wieczko i takim większym, puchatym pędzlem wtłaczamy ten puder właśnie w pędzel, takimi okrężnymi ruchami. I teraz sobie nakładamy na twarz. Też takimi właśnie ja lubię sobie okrężnymi ruchami nakładać, to on lepiej się wtedy e, nakłada na tą twarz, lepiej się tak naprawdę stapia z naniesionym już makijażem i e, ten efekt zmatowienia będzie trwalszy bardziej. Bardzo lubię ten puder, bo on zostawia takie fajne wygładzenie twarzy, ale ta twarz nie jest taka mm, tempo matowa, że tak powiem, e, bo ze względu na to, że puder biomineralny zawiera mikę w swoim składzie, to fajnie się tutaj odbija naturalnie światło. No i co jeszcze mogę powiedzieć o tym pudrze? No takie pudełeczko, on ma pojemność sześć gram. No po prostu wystarcza na bardzo długo. Ja ten puder stosuję praktycznie codziennie, a wystarcza mi on na dobrych kilka miesięcy. No i puder ten też ma taki delikatny kolor. Czasami stosuję go po prostu solo, zamiast podkładu. W zasadzie wtedy, kiedy na przykład nie chce mi się robić jakiegoś większego make-upu, czy też na dworze po prostu jest już temperatura taka letnia, wyższa, to właśnie bardzo fajnie sprawdza się ten produkt przy takim make-upie, no make-upie. Teraz przejdziemy sobie do makijażu brwi. Chociaż w zasadzie ja tak mocno tych brwi nie podkreślam, gdzieś tam tylko maskuję jakieś luki i użyję sobie dzisiaj żelu do brwi i mam tutaj odcień sześćdziesiąt trzy. Jest to ten najciemniejszy. No i co? Zabieram się za aplikację. Ten pędzelek właśnie od żelu do brwi fajnie się sprawdza, jest cieniutki, precyzyjny. I nabieram naprawdę odrobinkę na czubeczek tego pędzeleczka, żeby nie za dużo zaaplikować tego produktu, bo jest on naprawdę, naprawdę mocno napigmentowany. I teraz, kiedy mam najwięcej tego produktu, to zaczynam sobie od końca brwi, bo tam ona powinna być najciemniejsza.
I pamiętajcie, że im bardziej jesteście z przodu tej brwi, to tutaj ten kolor powinien być delikatniejszy, w zasadzie jaśniejszy. I tak to wygląda. I teraz jeszcze druga brew. I tak naprawdę zajmuje mi to naprawdę kilka sekund. No i ten żel jest też przyjemny w pracy. Nawet jeżeli gdzieś tam Wam nie wyjdzie, to łatwo możecie go sobie jeszcze, dopóki nie zaschnie oczywiście, zetrzeć i próbować jeszcze raz. Taki podstawowy makijaż twarzy w zasadzie mamy już zrobiony. No i teraz pokażę Wam, jak zrobić taki naturalny, w zasadzie codzienny make-up oczu. Do makijażu oczu użyję sobie paletki Sublime, paletki numer czterdzieści osiem. Jest to ta paletka z takimi cieplejszymi odcieniami, bo właśnie takie najbardziej pasują do mojego typu urody. I z góry przepraszam, że ta paletka już jest troszeczkę e, po przejściach, ale no widać przynajmniej, że, że jest używana. I tak, najpierw nabiorę sobie tego najjaśniejszego beżu i nałożę na całą powiekę. Używam sobie takiego puchatego pędzelka, bo takim mi się najlepiej pracuje. I strzepuję nadmiar. I nakładamy takimi okrężnymi ruchami na całą powiekę. Ja już widzę tutaj tę różnicę, nie wiem, czy Wy widzicie w kamerce. I teraz nakładamy sobie na drugie oko, tak samo. Teraz nałożę sobie ten nieco ciemniejszy w załamanie powieki. Zrobimy taki makijaż w zasadzie z użyciem dwóch odcieni. I spójrzcie. Nakładamy sobie tutaj na końcu i rozcieramy tu, gdzie jest to naturalne zagłębienie naszej powieki. Oczywiście okrężnymi ruchami. Mhm. I to samo robimy z drugim okiem.
Teraz, żeby jeszcze bardziej nadać wyrazistości temu makijażowi, wezmę sobie ten trzeci cień, odrobinkę tak naprawdę. Strzypuję oczywiście nadmiar. I go nałożę sobie tutaj w sam kącik, żeby przyciemnić trochę ten makijaż i też troszkę nad linią rzęs. Mhm. No i oczywiście cały czas kolistymi ruchami pracujemy, blendujemy. Czynność powtarzamy oczywiście na drugiej powiece. Tak prezentuje się nasza powieka. I teraz zajmiemy się dolną powieką. I na dolną powiekę nałożymy sobie właśnie też ten trzeci cień i delikatnie rozcieramy. Im bliżej kącika, to tym jaśniejszy bierzemy sobie cień i wszystko sobie rozcieramy, blendujemy ładnie. Mhm. I tu już prawie koniec. Do rozświetlenia wewnętrznego kącika oczu użyję sobie paletki. Paletki z rozświetlaczami. Zobaczcie, jakie one są piękne. Ja użyję sobie tego, tego kolorku. To taki delikatny, złotawy odcień. I nakładam sobie w wewnętrznym kąciku oka, żeby sprawić, by to oko było takie bardziej promieniste. Mhm, zobaczcie. Teraz przejdziemy sobie do makijażu rzęs. A użyję tutaj mojej ulubionej maskary, czyli maskary M czternaście. Tak prezentuje się maskara. Ma ona silikonową szczoteczkę, na którą nabiera się tak naprawdę idealna ilość tuszu. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda w akcji.
Zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj maskara, a tutaj jeszcze nie. No ja jestem nią zachwycona. Nie jest ona taka sucha, jak w przypadku niektórych naturalnych maskar. Ta jej konsystencja jest po prostu taka <laughs> idealna. Dajcie znać w komentarzach, czy też lubicie tą maskarę, albo po prostu napiszcie, która maskara jest Waszą ulubioną. Ok. Tak prezentuje się maskara. Myślę, że naprawdę fajnie. No i co? Teraz przejdziemy do różu, bronzera i rozświetlacza, czyli coś, co lubimy najbardziej. Tak jak już mówiłam, kolejnym krokiem będzie nałożenie odrobiny bronzera, różu i rozświetlacza. Ja użyję sobie paletki, paletki Trio numer czterdzieści trzy. To ta paletka. Mamy tutaj od razu rozświetlacz, róż i bronzer. Także bardzo fajna paletka, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, bo nie musimy zabierać kilku kosmetyków, tylko mamy jeden i to zamknięty jeszcze w porządnej paletce, także nic się nie rozsypie. I teraz tak, ja zaczynam od nakładania bronzera i bronzer aplikuję sobie tutaj, gdzie mamy takie naturalne cienie, czyli w okolicy kości policzkowych, na czole, pod żuchwą, no i odrobinkę na nos. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Nabieram sobie bronzer, strzepuję nadmiar, żeby nie nałożyć za dużo od razu i aplikuję pod kośćmi policzkowymi. Oczywiście przeciągam też w kierunku skroni i całość sobie blenduję. I aplikuję bronzer z drugiej strony. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja bardzo nie lubię malować swojej lewej części twarzy. Nie wiem po prostu, jak mam ułożyć pędzel. Nawet jeżeli gdzieś tam zaaplikuje Wam się więcej tego bronzera, niż byście chciały, to możecie zatuszować to po prostu pudrem, wszystko fajnie blendując i będzie ok. Ok. Teraz bronzer nałożę sobie na czoło. Odrobinkę tak naprawdę.
Z jednej i z drugiej strony. I troszeczkę tutaj na żuchwę. Ok. Teraz przejdziemy do aplikacji różu. Róż nabieram sobie na czubek pędzla i aplikuję na szczytach kości policzkowych, czyli gdzieś tutaj. Delikatnie, żeby nie przesadzić z jego ilością. I blendujemy wszystko razem z naszym bronzerem. Ok. I nakładamy na drugi policzek. Ok. I teraz y, aplikujemy rozświetlacz. Ja lubię rozświetlacz nakładać małym pędzelkiem, nawet tym, którego używałam do makijażu oczu. Także biorę sobie z powrotem ten mniejszy pędzelek, nabieram rozświetlacz i nakładam tutaj też na szczytach kości policzkowych, kierując się w stronę skroni, żeby to nam fajnie błyszczało. Troszeczkę na czubek nosa, łuk kupidyna, też nałożyć pod łuk brwiowy i w zasadzie zostały nam tylko usta. Na usta zaaplikuję sobie pomadkę numer dwieście osiemdziesiąt cztery z serii Sublime. Jest to taki fajny róż, delikatny. I zaraz zobaczycie, jak prezentuje się na ustach. I zobaczcie, taki fajny, delikatny róż. Myślę, że fajnie się prezentuje w makijażu takim codziennym.
Kochani, to już wszystko. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Wybaczcie mi jakieś tam <laughs> wpadki. Nie jestem e, wizażystką, maluję się dlatego, bo uwielbiam to robić. Uwielbiam kosmetyki, szczególnie właśnie te nasze naturalne. Dlatego chciałam Wam pokazać, jak fajnie można je wykorzystać e, i smalować tak naprawdę w miarę szybki, fajny, efektowny makijaż. Na dzisiaj to już koniec, a Was zapraszam do oglądania naszych filmików i do subskrybowania kanału, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. To co? Do zobaczenia!